Dobra, dzisiaj zaczynamy pierwszy odcinek serii LEGO Star Wars The Complete Saga.
Czekaj na mnie.
Nie puściłem! Nie będziecie tych napisów czytać, bo i tak gówno z tego zrozumiecie, więc... Dobra, kręć.
Wyżej włączę może.
Nie da się. Fajnie, nie? Ostre!
Patrzcie, kraby.
Jestem Anakin Skydupa!
A ja jestem kim? <laughs>
Nie, ja jestem Obi-Wan Kenobi, a ty jesteś... Ja jestem Qui-Gon Jinn, a ty jesteś Obi-Wan Kenobi.
Jestem ten w krótkich włosach. A ja z niebieski.
No, czyli Obi-Wan Kenobi, a ja jestem Qui-Gon Jinn. Dobra, ja na kasę pozbieram masę. Nie, nie otwieraj tego, nie otwieraj! Tego same to pozwolę! Zaraz lobosiki. <laughs> Lobosiki, lobosiki. Ej, patrz, ławki zatańczą, pamiętam tą misję.
Czekaj, podniosę to siłą woli.
Naprawdę to nie siła woli, to siła. Nikt dzieci tego nie oglądają. Jeśli jesteście mądrymi rodzicami, nie puszczać tego dzieciom. <laughs>
Mogą tu być erotyczne sceny.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Koziowały z GiEnIeK w akcji łóżkowej. <laughs> A ja coś tu zbuduję. Rozpierdol ich! Rozpierdol ich! Oko!
Patrz, jaki twardy. <laughs>
<laughs> My go mamy na hita, a ty... Patrz jaki twardy, no kurde. Problem mają.
Życie daj mi. O, fuck.
A ja mam dwa. Ej, czekaj. Zapomniałem, jak w tą grę się grało. A w nią wczoraj grałem. <laughs> Ej, testowałem pierwszą misję. <laughs> Nie wiem, filmiki mogą być nawet co tydzień dodawane.
Żyćko, żyćko.
Zależy jak, co, gówno, nie wiem, porno, nie wiem. <laughs> O!
Nie wiem, czy te pornosy mi wyjdą.
Znaczy nie będę dodawał czegoś takiego, bo chcemy serię dla dzieci, jak kurde, dla jakichś kurde zboczonych. O kurde, sorry. <laughs> Zabiłem go. Ej, ty masz powerful, a ja nie. Kasę zbieraj.
Tego dziada muszę zabić.
<laughs> O, wiesz, że ty się możesz w niego zmienić? Czekaj, ja się. Ej, nie! Nie! Pedofil! Nie, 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 nie! Jest. Ale ja muszę coś z nim zrobić!
Aha.
<laughs> Czemu on idzie za nami?
No bo jest sam z nami.
A ja mu uciąłem troszkę nóżek.
<laughs> Nie! A ja mam. O nie, przeżyję chłop. I never know sexy pen. Dobra, rozwalimy to. <laughs> A ja zaraz. Jedna baba drugiej babie wsadziła do gienka grabie, a har, har żyją i gorzałe piją, z góry spoglądają, wszystkich w dupie mają.
Kądzia w dupie mają.
Jedna baba drugiej babie wsadziła do dupy grabie, a kądziola żyje i gorzałe pije. Czy ktoś widział tego klona, co lata do góry nogami i dupę mu było widać? Tak, bo ja tak. Iu, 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 iu.
Parkour!
<laughs> Parkura to sobie możesz w Minecrafcie przechodzić.
A, no.
Ej ty gnoju, ja chcę zbierać kafia. Idu, du, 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 du.
A ja serce.
Będziemy mieli stróżezaj, stróżezaj!
Co to jest?
Prawdziwy, jak mamy dużo kasy, to ma jest ten stróżezaj. Mamy 32. Raz.
Nienawidzę tego gówna.
No, pamiętasz, jak kiedyś graliśmy? A my to graliśmy w normalne Star Wars. Jak to gówno nas rozwalało.
No.
Kurde. A, misja będzie po... Znaczy, jeden odcinek będzie po jednej misji. A, oni mnie rozwalili! Kurde. Dupy małe. Twarde, nie?
Trzeba w dwóch takiego.
A, żebyście chcieli, żebyśmy z metka kręcili.
Oczywiście, powiedzcie, że tak.
No bo nie mamy z czego kręcić. Aż.
Nudzi nam się. No idziesz do mnie. Patrz, jakie gówno, nie idzie.
Czekaj, ja sobie zbuduję blum blum.
Jak to zbudować?
No blum blum. O. Tu będzie blum blum takie. <laughs> Dwójką buduję, żeby co. Ja!
Nic zdejmiecie.
<laughs> Nie zdejmiesz, a!
Ale ci brum brum zniszczę.
Nie, moje blum blum! Chodź tu, chodź tu, szybko, przeskocz.
Jak?
Podwójnym skokiem, piątka i piątka i dalej sobie, dawaj. I chodź, stajemy na tym, szybko.
A robo...
Szybko i już, wstawaj, wstawaj szybko, bo broń nas. Ja sobie idę po broń, ja sobie jej rozwalę, okej? Bajki Zoro, what the fuck. Dobra, mamy go. Nie, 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 nie! Nie, nie, on mnie goni, on mnie goni.
<laughs> Dobra, dam ci spokój.
On mnie goni, on mnie goni. O, zaraz będzie filmik. Właśnie, skrada się.
Patrz, jak się spadł.
Nie.
Ale dupy. Play level complete. Free play unlocked. Mamy postacie. Fajnie! Nie?
Idiota. Powiedzcie mu, że jest idiotą. W komentarzach proszę pisać.
Nie, bo się oblazę, proszę pani.
W komentarzach proszę pisać, GiEnIeK jest idiotą.
I mają mieć dużo łapek w górę. <laughs>
I czerwony magiczny guziczek.
Subskrybujcie nas. A właśnie, już jest koniec gry, czyli subskrybujcie nas.
Czyli czerwony magiczny guziczek, łapki w górę.
Łapki w górę.
I napiszcie w komentarzach, że GiEnIeK jest głupi.
I takiego. O, idziemy Mos i jest tutaj kantina i jeszcze coś zrobię na pożegnanie.
Polska cała.
O, muszę zapisać tu. O kurde, tam był mój zapis, którego nie przechodziłem dość długo.
Dobrze, to żegnamy.
Czekaj, czekaj, musimy się pokazać. Jestem lobosikiem, jestem lobosikiem! To było to fajne słowo, chciałem pokazać. Narka, tylko ekran się pokaże, normalnie.